Hola, ¿cómo estáis? Dzisiaj już 25. lekcja, co prawda widzimy się troszeczkę później niż normalnie, ale wprowadźmy, proszę Was bardzo, wprowadźmy tę zasadę, że weekendowe lekcje będą się zaczynały o 16, ok? Wiem, że akurat weekendy to jest ten czas, gdzie część z Was, która pracuje, no, ma wolne i mogłaby wyjątkowo uczestniczyć w tych zajęciach o 9 rano, albo tam obejrzeć je rano i później mieć wolny dzień, ale no ja po prostu się nie do końca wyrabiam. Możecie przecież ten czas wykorzystać na powtórki tego, co było do tej pory. A myślę, że na brak materiału nie możecie narzekać. Przypominam Wam o uczestnictwie w naszej grupie. Od wtorku już będzie to grupa zamknięta, ok? To nie jest tak, że już nie można będzie do niej wejść, ale będzie trzeba odpowiadać na moje głupie pytania. Więc jak chcesz tego uniknąć, to zapraszam do grupy. Link będzie w opisie zajęć. No i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. W grupie też dzisiaj dam informację o lekcji live. Mamy już za sobą dwa live'y. Na dniach będzie kolejny, także serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, że hiszpański, że w ogóle jakikolwiek język to nie jest teoria, to jest też mówienie, interakcja. Więc korzystajcie z tej okazji. Z ogłoszeń ostatnia rzecz. Jutrzejsze zajęcia będą miały trochę inną formę, dlatego koniecznie zobacz jutrzejsze zajęcia. Dasz mi znać w komentarzu bądź na grupie, czy Ci się podobało, ok? ¿Cómo te llamas? ¿Cuántos coches tienes? ¿De dónde eres? ¿Dónde vives? ¿Dónde trabajas? ¿Qué otras lenguas extranjeras estudias? ¿Qué haces los sábados? To była taka mała przepytka, a teraz zajmiemy się nowym materiałem. Dzisiaj pojawi się nowy zaimek pytający. Tym nowym zaimkiem pytającym jest cuándo. Cuándo, czyli kiedy. I dzisiaj poznacie dni tygodnia oraz miesiące, żebyście mogli osadzać te czynności codzienne, które już znacie, które potraficie nazwać po hiszpańsku, żebyście mogli je osadzić w konkretnym kontekście czasowym. Więc popatrzcie, wszystkie dni są męskie, więc wszystkie będą poprzedzone rodzainkiem męskim. El lunes, Poniedziałek. El martes. Wtorek. El miércoles. Środa. El jueves. Czwartek. El viernes. Piątek. El sábado. Sobota. El domingo. Niedziela. Teraz spójrzcie, jak wygląda ich liczba mnoga. Tak jak mogliście zauważyć, od poniedziałku do piątku wszystkie dni kończą się na literę S. I ich liczba mnoga będzie wyglądała identycznie, więc tylko zmienimy rodzajnik. Dlatego popatrzcie, liczba mnoga od poniedziałku do piątku będzie wyglądała tak. Los lunes, los martes, los miércoles, los jueves, los viernes. Wyjątkiem będą soboty i niedziele, w których to przypadku dodajemy s, czyli postępujemy z nimi tak standardowo, dodajemy s, no bo kończą się na samogłoskę. No i oczywiście pamiętamy o zamianie rodzajnika. Los sábados, los domingos. Poznajmy jeszcze kilka innych bardzo ciekawych i bardzo przydatnych określeń związanych z czasem i z określaniem tego, kiedy co się dzieje, kiedy co ma miejsce. Hoy. Dzisiaj. Ayer. Wczoraj. Mañana. Jutro. Normalmente. Zazwyczaj. Normalnie. Cada dos días. Co 2 dni. Cada dos semanas. Co 2 tygodnie. Cada mes. Co miesiąc. Cada año. Co roku. Ty już znasz pewne określenia związane z częstotliwością, więc pozwolę sobie Ciebie o nie zapytać. Jak było zawsze? Siempre, oczywiście, masz rację. Często? A menudo, claro que sí. Rzadko. Pocas veces. Nigdy. Nunca. Czasami. A veces. Poznaliście już a veces, ale jest jeszcze algunas veces. Ok? To jest obojętne, czy użyjecie a veces, czy algunas veces. Słuchaj, jest taka sprawa. Za pomocą hiszpańskiego czasu teraźniejszego możesz mówić o tym, co się dzieje w tym momencie. Możesz mówić o tym, co się dzieje zazwyczaj, ale możesz też mówić o Twoich planach. Tak jak to jest w języku polskim. Popatrz, po polsku też często używamy czasu teraźniejszego, chociaż mamy czas przyszły, ale używamy czasu teraźniejszego, żeby mówić o jakichś planach, zamiarach. Pytamy się kogoś, co robisz w poniedziałek, co robisz w sobotę, gdzie spędzasz najbliższe wakacje, gdzie spędzasz święta Bożego Narodzenia.
Spędzasz. Prawda? A więc bardzo podobnie jest po hiszpańsku. Popatrzcie na kilka zdań. No i właśnie zdań z tym dzisiejszym zaimkiem cuando. ¿Cuándo vas de vacaciones? Kiedy jedziesz na wakacje? ¿Cuándo me llamas? Kiedy do mnie zadzwonisz? ¿Cuándo empiezas el curso de español? Kiedy zaczniesz kurs hiszpańskiego? Więc ja Cię teraz popytam o Twoje zamiary. ¿Qué haces mañana? ¿Qué haces el lunes? ¿Sí? ¿Y después del trabajo? No właśnie, popatrzcie, tutaj pokazują się nam después. ¿Qué haces después del trabajo? ¿Y qué haces el lunes antes de dormir? Popatrzcie, pojawiły się w pytaniach dwa nowe słowa. Antes znaczy wcześniej, ale antes de znaczy przed. I podobnie después, jego przeciwieństwo. Después znaczy później, ale después de po. Po después de bądź antes de możecie użyć czasownika, na przykład antes de dormir. Antes de dormir, przed spaniem. Albo después de jugar al fútbol, po graniu w piłkę. Popatrzcie, z drugiej strony po antes de bądź después de możecie użyć rzeczownika, więc powiemy después de la cena, po kolacji. Después del desayuno, po śniadaniu. Antes de la cena, przed kolacją. Antes del desayuno, przed śniadaniem. Zauważcie, co tutaj się stało. De, ten przyimek de, złączył się z rodzajnikiem el w del. W takim przypadku, kiedy miałyby one sąsiadować ze sobą, no to nie mogą się one oprzeć pokusie i będą się łączyć. D z L w del. I w piśmie, i w mowie. Natomiast zauważ, żeński rodzajnik la, nic się tutaj nie dzieje. Będzie de la cena, de la comida. Ostatnia rzecz na dzisiaj to są miesiące. Popatrzcie na ich nazwy. Enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. Jeżeli chcecie powiedzieć, że robicie coś, na przykład wyjeżdżacie na wakacje albo zapisujecie się na kurs hiszpańskiego w danym miesiącu, to wtedy przed miesiącem będzie przyimek en. Voy de vacaciones en septiembre. Jadę na wakacje we wrześniu. ¿Cuándo vas de vacaciones?
Voy de vacaciones en septiembre. ¿Cuándo terminas el curso de español? Kiedy kończysz kurs hiszpańskiego? Termino el curso de español en septiembre. Ale lepszą odpowiedzią na pytanie, kiedy będziemy kończyć naukę hiszpańskiego, jest nunca! Słuchajcie, widzimy się już jutro na trochę innych zajęciach. Nie będzie to może, nie wiem, jakaś zupełna rewolucja. Postaram się, żeby uatrakcyjnić zajęcia. No i czekam oczywiście na Wasze opinie. Hasta luego.